Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj temat przyszłości i jedynego ratunku dla ludzkości. Tak dramatycznie postanowiłem nazwać i zacząć ten dzisiejszy epizod, ale nie bez przyczyny, ponieważ faktycznie uważam, że istnieje ogromnie duże zagrożenie dla ludzkości, o którym Wam dzisiaj opowiem, i rozwiązanie, które jest nieoczywiste, ale jest moim zdaniem konieczne. A zagrożeniem, o którym chcę Wam powiedzieć, jest fakt, że coraz bardziej ostatnimi czasy ludzkość pogrąża się w takim iluzorycznym postrzeganiu rzeczywistości. Coraz mniej, wbrew pozorom, wbrew możliwościom, które otwierają się za sprawą nauki i za sprawą różnych możliwości technicznych, ale wbrew pozorom ludzkość coraz bardziej zaczyna brnąć w kierunku fałszywego obrazu siebie, fałszywego obrazu świata. Bardzo często ideologie i, no właśnie ideologie, przekonania różnego rodzaju, nie tylko religijne, ale także pozareligijne, ideologiczne przekonania przyczyniają się do tego, że obraz świata się zafałszowuje, nie tylko dla siebie niektórzy zafałszowują, ale też dla innych. Wprowadza się do obiegu publicznego wiele różnych teorii, wiele różnych informacji, które są po prostu wypaczonym, nieprawdziwym obrazem świata, ale które służą potwierdzaniu i lansowaniu tego obrazu świata, w który chcą wierzyć dane grupy. <clears throat> I projektują to oczywiście na resztę społeczeństwa. Do tego dochodzi kwestia ogólnego chaosu informacyjnego. Wiele tych grup, wiele organizacji, wiele grup, które chcą lansować swój obraz świata za wszelką cenę i narzucać pewne przekonania innym dla swoich często interesów, bo też czasami jest tak, że niektóre grupy bardzo cynicznie i celowo wprowadzają nieprawdziwe informacje, wiedząc, że są nieprawdziwe, ale są to po prostu elementy wojny informacyjnej, propagandy, która oddziaływuje dzisiaj, może się rozprzestrzeniać na poziomie globalnym, bo za sprawą internetu, który z jednej strony jest dla nas wielką, wspaniałą rzeczą do wymieniania się informacjami, ale z drugiej strony bardzo łatwo jest wpuścić do tej przestrzeni informacyjnej cokolwiek i sprawić, że zacznie się rozprzestrzeniać, nawet jeżeli jest to informacja nieprawdziwa, wprowadzająca w błąd, szkodliwa. I ludzkość coraz bardziej poddaje się tym tym wpływom. Na poziomie jednostki bardzo trudno jest nam często dojść do tego, co jest prawdą, a co nie. Dzisiaj technika pozwala na tworzenie tak zwanych deepfake'ów, czyli nie tylko już można spreparować zdjęcie, ale można film nagrać, gdzie widzimy postać, głos, wszystko się zgadza, tylko że to wcale nie jest ta postać i wcale ta postać, która jest przedstawiona, nie mówi tego, co mówi. Można to wygenerować komputerowo i będzie to coraz bardziej obecne, więc coraz trudniej jednostkom się, nawet bardzo jednostkom inteligentnym, ale po prostu obiektywnie coraz trudniej jest się upewnić, że stykamy się z prawdziwym obrazem świata, z prawdziwymi informacjami. I na przestrzeni też globalnej, czyli w przestrzeni społecznej, te zbiorowe przekonania, o których mówiłem, coraz bardziej przytłaczają, zasypują nam oczy w pewnym sensie, nasze zmysły. Jesteśmy zasypywani informacjami, z których dużo jest informacji nieprawdziwych, nie wiemy nawet, które są prawdziwe, które nie, jesteśmy przysypani. I co się dzieje z istotą żywą, która w swoim środowisku jest przysypana i której zmysły zostają otępione, ogłuszone i po prostu percepcja przestaje prawidłowo dostarczać prawdziwego obrazu świata danej istocie żywej. No, ta istota jest narażona na ogromne niebezpieczeństwo, może po prostu zginąć. Bo jeżeli nie mamy bodźców prawdziwych informacji, które powiedzą nam, jak świat dookoła prawdziwie wygląda, to nie możemy reagować adekwatnie na prawdziwą rzeczywistość. Zamiast tego jesteśmy oślepieni fałszywą rzeczywistością. I poruszamy się tak, jakbyśmy widzieli jeden obraz, obraz nieprawdziwy, ale on jest nam w jakiś sposób narzucony, poruszamy się w tym i próbujemy oczywiście się dostosowywać, ale to jest rzeczywistość fałszywa, podczas gdy rzeczywistość prawdziwa tam cały czas jest, poza naszymi zmysłami, ona cały czas tam jest i ona cały czas ma możliwość oddziaływania i może się wydarzyć coś takiego, co z tej rzeczywistości prawdziwej nadejdzie, a my tego nie będziemy się spodziewać, bo zostaliśmy oślepieni chaosem informacyjnym, nieprawdziwymi informacjami, propagandą, ideologiami, rzeczami, które zatkały nam nasze zmysły i sprawiły, że nie potrafiliśmy się poruszać prawidłowo w prawdziwej rzeczywistości. I to działa zarówno na poziomie jednostki, jak i działa to na poziomie tym bardziej jeszcze zbiorowości, gdzie całe społeczeństwo, żeby funkcjonować, ludzkość, żeby funkcjonować, musi się poruszać w prawdziwej rzeczywistości, bo jeżeli tego nie robi, to coraz więcej, tak jakbyśmy mieli jakieś błędy w programie komputerowym, coraz więcej jest błędów, aż się to wszystko zatnie, zawiesi i zapadnie z wielkim hukiem. Także Jest to realnie niestety niebezpieczeństwo. Gdyby ludzkość wyrosła trochę bardziej ponad posługiwanie się doraźnymi środkami do wywierania wpływu za wszelką cenę i odrzuciła właśnie propagandę, wpuszczanie nieprawdy intencjonalnie i oszukiwanie się czasami na zasadzie chcemy wierzyć w to, co chcemy wierzyć i nie weryfikujemy nic, to bylibyśmy w lepszej sytuacji, ale niestety nie jesteśmy i ta sytuacja ostatnio się właśnie pogłębiła w ten niekorzystny wariant, a w niedalekiej przyszłości może być jeszcze bardziej ta sytuacja pogłębiona. Jaki jest sposób na przeciwdziałanie temu, jaki jest sposób poradzenia sobie w świecie, w którym jest tyle propagandy, tyle informacji, których nie możemy bezpośrednio zweryfikować, tyle informacji, które mogą nam zupełnie zbudować rzeczywistość nieprawdziwą. Teraz jak nigdy wcześniej dookoła grupy władzę trzymające władzę, grupy zainteresowane i dysponujące środkami technicznymi są w stanie zbudować nam nieprawdziwy obraz rzeczywistości, najskuteczniej chyba w znanej nam historii. Jak sobie z tym radzić? Jak wyjść poza to? Otóż remote viewing, które jest dziedziną percepcji, ćwiczenia percepcji, czyli postrzegania, percepcji pozazmysłowej, tudzież nadzmysłowej, zamiennie stosuję te określenia, jest taką dziedziną, która pozwala robić to w przeciwieństwie do innych podobnych technik w sposób obiektywny. I remote viewing może być remedium dla zarówno pojedynczych osób, jak i grup, które chcą zdziałać coś realnie w świecie, na dostanie się, dokopanie się, wgląd w prawdziwą rzeczywistość, prawdziwe informacje, ponieważ remote viewing umożliwia docieranie do informacji w miejscach, w czasie i przestrzeni osadzone. Jeżeli mamy jakieś wydarzenie, jakieś miejsce, możemy wskazać kiedy i gdzie, to możemy się dowiedzieć o tym wydarzeniu, o tym obiekcie, o tej postaci czegoś. I możemy to zrobić w przeciwieństwie do innych technik w sposób dużo bardziej obiektywny. Bo jedną z też przeszkód, jakie ludzki umysł stwarza, to jest to, że my mamy ogromną zdolność wyobraźni i zdolność tworzenia takich symulacji ze znanych nam elementów. Jak ktoś nam powie o jakimś temacie, to my potrafimy sobie to wyobrazić i potrafimy sobie zbudować prawdopodobną historię. Dlatego tak bardzo często amatorskie wykorzystanie próby percepcji pozazmysłowej jest poruszaniem się w świecie własnej wyobraźni, dlatego że bardzo trudno odróżnić percepcję od wyobraźni przeciętnej osobie.
Jest to duża sztuka i często po prostu no, nie działa dla większości osób. I zamiast jakiegoś faktycznego jasnowidzenia osoby po prostu zwyczajnie fantazjują na dany temat i tak do tego się to sprowadza. I to nie jest droga do tego, żeby dojść do prawdziwej wiedzy, prawdziwych informacji. Natomiast remote viewing ma to do siebie, że to są techniki, które pracują nad, po pierwsze, zauważeniem filtrów rzeczywistości, które mamy w umyśle, przez jaki pryzmat patrzymy, jakie mamy tendencje do jakiego interpretowania rzeczywistości i tutaj już na tym etapie narzucania nieprawdziwego obrazu, który nam przesłania rzeczywistość, a bierze te filtry oczywiście zaprogramowało nam zazwyczaj otoczenie i nasze własne wyobrażenia płynące z tego, co nam wcześniej zasugerowało otoczenie. Więc to jest już pierwszy poziom zdjęcia z oczu zasłony, czyli zauważenie tych filtrów percepcji i działanie pomimo nich, czyli zdolność do odrzucenia. Ok, to wynika z moich przekonań, prawdopodobnie do tego mam tendencję, co jest poza tym i sprawdzamy, co jest poza tym. To jest pierwsza rzecz, którą mega cenna rzecz, którą uczy Remote Viewing, jeszcze na etapie, zanim w ogóle robimy jakąkolwiek percepcję pozazmysłową, ponieważ ta zdolność dostrzegania własnych filtrów percepcji, możecie ją stosować każdego dnia na co dzień, w każdej sytuacji, podczas każdej rozmowy, podczas każdego obserwowania dowolnego wydarzenia, czytania dowolnego newsa. Możecie sobie zobaczyć, jak patrzycie na tą informację i wycofać się niejako, tak, stać się takim zewnętrznym obserwatorem i zauważyć, aha, ja mam tendencję do interpretowania tego, co widzę, czytam czy słyszę, w taki i taki sposób. I to jest bardzo, bardzo ważne, bo dzięki temu, jak wiem, że mam tendencję do interpretowania w taki i taki sposób, to mogę zadać sobie kolejne pytanie. Ok, co istnieje poza tą interpretacją, która wydaje mi się oczywista, która jest moją własnym pryzmatem, który tutaj projektuję na tą rzecz. I możemy zobaczyć nagle, że jest tam więcej informacji. A więcej informacji pozwala nam lepiej zareagować na daną rzecz i pełniej i wykorzystać więcej rzeczy, wyciągnąć i wykorzystać więcej rzeczy z tej sytuacji. Jeżeli spotykamy drugą osobę, rozmawiamy z nią, to zamiast słuchając jej myśleć tylko przez pryzmat własnych przekonań, jeżeli jesteśmy w stanie wyjść poza to, to możemy więcej w tej rozmowie osiągnąć, bo możemy spojrzeć też z jej perspektywy albo z perspektywy jeszcze hipotetycznej trzeciej osoby, jak ona by to oceniła. Jesteśmy w stanie zdobyć więcej wiedzy, a więcej wiedzy, więcej informacji obiektywnych daje nam większe możliwości działania z powodzeniem w życiu i reagowania na otaczającą rzeczywistość w bardziej pełny, prawidłowy sposób. To jest jedna rzecz.
Druga rzecz to jest to, że w remote viewing już w czasie percepcji, wykonywania percepcji działa się w ciemno, to jest badanie w ciemno tak zwane, gdzie do danego celu przypisuje się identyfikator w postaci ciągu losowych cyfr i ten identyfikator otrzymuje osoba badająca, postrzegająca, nie wiedząc z góry nic poza tym. Nie wie z góry, co bada, dostaje identyfikator i ma w oparciu o ten identyfikator zacząć relacjonować, czym jest cel. Działa to o tyle genialnie, to genialne jest w swojej prostocie, że wyłącza ten element domyślania się i wyobrażania sobie na bazie tego, co wiemy już z góry o danym temacie. Jak wielokrotnie używam tego przykładu, jeżeli bym was zapytał, co jest teraz na Księżycu po jego ciemnej stronie na przykład, to zaraz przypomnijcie sobie wszelkie informacje, które wiecie o Księżycu. Do tego przypomnijcie sobie wszelką literaturę science fiction, filmy, które widzieliście, książki, które czytaliście i będziecie mieć tendencję do tego, żeby sobie to w ten sposób wyobrazić i zbudować, spróbować też na bazie logiki, zbudować na bazie też swoich przekonań na ten temat jakąś prawdopodobną odpowiedź. I to jest automatyczny mechanizm, który jest w umyśle człowieka, się odpala. W momencie natomiast, kiedy dam wam wyłącznie identyfikator celu, nie wiecie, że to jest księżyc, na przykład badacie, nie wiecie, co to jest, tylko zaczynacie otwierać się na intuicję, na percepcję faktyczną, pozazmysłową, czyli poza też tym, co już wiecie o danym celu i poza tym oczywiście pozazmysłową, w tym sensie poza fizycznymi zmysłami, którymi akurat dysponujecie, żeby się czegoś dowiedzieć o celu, to pojawia się przestrzeń na to, żeby dostrzec jakiejś prawdziwej informacji, jakąś istniejącą rzecz. Bo nie uruchamiamy umysłu, nie uruchamiamy naszych filtrów percepcji, nie uruchamiamy naszej logiki, analizy, nie uruchamiamy naszej wyobraźni i pamięci o danym zagadnieniu, tylko otwieramy przestrzeń do tego, żeby dostrzegać. I ludzkość tego potrzebuje jak wody, potrzebuje po prostu otworzyć się i mieć zdolność dostrzegania poza własnymi przekonaniami i wyobrażeniami. Teraz grzęźniemy jako cała cywilizacja w wyobraźni swojej oraz w próbie złożenia z tych klocków wyobraźni i dotychczasowej wiedzy, złożenia prawdopodobnych odpowiedzi ewentualnie, jeżeli nawet do tego etapu ktokolwiek dochodzi.
I to jest wciąż za mało, bo my musimy cały czas być na etapie poznawania rzeczywistości. Ten etap poznawania rzeczywistości, on się nigdy nie zatrzymuje. Wraz z rozwojem musimy poznawać dalej tę przestrzeń. To tak jakbyśmy byli podróżnikiem, który idzie jakimś szlakiem, jakąś drogą i on musi mieć cały czas oczy otwarte, cały czas musi mieć percepcję, bo na żadnym etapie nie może powiedzieć, dobra, teraz po tym kilometrze zamykam oczy, zatykam uszy, odcinam moje zmysły, bo już przecież widziałem świat wcześniej, czyli mam doświadczenie wcześniejsze, wiem, jak ta rzeczywistość wyglądała, to mi wystarczy. No oczywiście wiecie, co się stanie, że to nie wystarczy, będzie katastrofa z tego murowana. W związku z tym ludzkość musi cały czas dbać o to, żeby nie zamykać się w swoich wyobrażeniach, przekonaniach, swoich wyłącznie domysłach, wyłącznie teoretycznych symulacjach, wyłącznie pamięci o tym, co nam zaprogramowano wcześniej, żeby wierzyć i mieć przekonania o świecie, tylko musimy mieć zdolność otworzenia percepcji i szerzej i dostrzeżenia rzeczywistości, a tej rzeczywistości do dostrzeżenia jest wciąż masę. Ludzkość żyje na planetce, która jest takim ziarenkiem piasku w wielkim wszechświecie albo jeszcze czymś mniejszym. Jest dużo rzeczy, które czekają na nasze zauważenie i one tam będą i one w pewnym momencie wejdą w interakcję z ludzkością, tylko pytanie, czy będziemy przygotowani na to, bo będziemy widzieć, wiedzieć, że coś się zbliża, będziemy mogli się do tego ustosunkować, może nawet wykorzystać tą wiedzę do wzrostu, do budowania siebie lepszymi, czy ta rzecz po prostu wpadniemy jak osoba z zasłoniętymi oczami, walniemy twarzą o skałę i tyle wszystkiego będzie. Więc to jest absolutnie kluczowe, żeby ludzkość wypracowywała techniki na docieranie do informacji o świecie, także tym świecie, którego w tym momencie jeszcze w ogóle nie zna, jeszcze w ogóle go nie widzi. To jest cały czas bardzo kluczowe i remote viewing jest w stanie pomóc w tym na poziomie indywidualnym, w otwieraniu i zauważeniu filtrów rzeczywistości, ale też otwieraniu się na postrzeganie czegoś poza wyłącznie produktami swojego umysłu. I na poziomie globalnym remote viewing będzie bardzo ważnym czynnikiem, moim zdaniem, do tego, żeby stworzyć potencjalnie takie miejsca i takie grupy badawcze, które będą w stanie dostarczać ludzkości bezcennej wiedzy. Zresztą to już teraz się dzieje, to już teraz w pewnych miejscach na świecie są takie grupy, wiedzy, która będzie faktycznie otwierała ludzkość na coś nowego, otwierała oczy, dawała nowe możliwości prosperowania, nowe możliwości rozwoju i lepszego dostosowania się do obiektywnej rzeczywistości.
Tyle dzisiaj. Łapka w górę pod filmem, jeżeli chcecie więcej takich informacji, więcej materiałów na ten temat. Czytam Wasze komentarze, zapraszam do podzielenia się różnymi obserwacjami. Zapraszam na zajęcia online z Remote Viewing, link w opisie, również do bezpłatnego e-booka, jeżeli chcecie na temat podstaw tego, skąd się Remote Viewing wzięło, jak dokładnie działa i jaki ma potencjał, będzie link w opisie. Do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.